Hejo, witam z powrotem i... O mamciu, ale jestem zmęczona. Ja nie chcę nic mówić, ale moje plany chyba okazały się zbyt ambitne na moje możliwości. To mogło być do przewidzenia, ponieważ kto stwierdza, by robić kilka projektów, które wymagają kilkunastu, kilkudziesięciu godzin do wykończenia? No cóż, dzisiaj będzie tak na spokojnie. I dlatego stwierdziłam, że możemy użyć może koralików i spróbować zrobić z nich raz bransoletki, ale znowu innym sposobem, bo chyba za każdym razem jak robię bransoletki, to wybieramy inny sposób, byleby przetestować ich jak najwięcej. A i tak kończy się w ten sposób, że noszę jedynie gumkę do włosów na ręce, więc no cóż, bardzo mi przykro. I może uda nam się zrobić jakiś breloczek właśnie z tych, wiecie, koralików. Ponieważ te są nieco większe niż te, których używaliśmy ostatnio, więc nie będzie dźgania w palce i miejmy nadzieję, że wszystko skończy się dobrze. Poza tym, nie chcę nic mówić, ale część kolorków tutaj jest naprawdę niesamowicie interesująca. Co więcej, wydaje mi się, że koraliki są tym razem w bardzo podobnym, ukośnik tym samym, ukośnik zbliżonym rozmiarze. Co prawda paleta kolorystyczna może nie powalać, jednakże całych tych niebieskich również można użyć do robienia zimowych rzeczy, więc, więc zabierajmy się za to może, co? Okej, więc w ramach przypomnienia, mniej więcej w ten sposób wyglądały bransoletki poprzednie, plus jeszcze jedna z muliny, która powędrowała do mojego pasożyta jako prezent. Teraz, czego będziemy potrzebować, to podkładka z takim klipsem. Jeżeli nie macie takiej podkładki, to nie wiem, zwykły tył zeszytu połączony z takim klipsem biurowym, który możecie sobie otworzyć, zamknąć, tak żeby zabezpieczyć wasze sznurki, mieć to w miarę mo- mobilne, ponieważ hej, taka podkładka jest no spora. I ktoś mi napisał, żebym spróbowała robić alpha patterns, czyli te wzory alfa, ponieważ one nie idą tak na skos, tylko idą prosto po prostu, no w ten sposób bardziej. I stwierdziłam, że to spoko pomysł, tylko nie chcę się bawić w mulinę. I tak będziemy się bawić w mulinę, bo przypomnę, używaliśmy mniej więcej takiej żyłki, żeby robić nasze poprzednie bransoletki, przynajmniej te z literkami. Teraz użyjemy czegoś w rodzaju osnowy. Wiecie, jak się na krośnie robi? Użyjemy praktycznie tej samej metody. Okej, więc udało mi się chyba znaleźć wzór, więc zobaczę, czy mam do tego odpowiednie kolory, bo jeżeli nie, no to będziemy szukać dalej. Wydaje mi się, że użyjemy tego koloru. Właśnie taki jest problem z dobieraniem kolorów, że masz tą ograniczoną paletę i tak naprawdę nie za wiele możesz z tym zrobić, co nie? Dobra, weźmiemy dwa kolorki takie i jeszcze jeden jaśniejszy.
Albo nie. Dobra, wydaje mi się, że te dwa będą wystarczające. To będzie nasz kolor tła. O, ten. Potrzebujemy jeszcze co najmniej dwóch, więc jeden z nich niech będzie ten i ostatni niech będzie ten. Dobrze liczę? Wydaje mi się, że tak. Więc to będą nasze kolory. I będziemy potrzebować tak naprawdę czternastu rzędów. Więc czternaście pasków i dwa dodatkowe po bokach. Więc w sumie potrzebujemy szesnastu sznurków. I myślę, że dlatego, że te nie chce się domknąć. I myślę, że dlatego, że te koraliki są dość spore. Dla porównania tutaj są te mniejsze koraliki, tu są te większe, prawda? Więc są znacznie większe, dlatego mam nadzieję, że igła będzie lepiej przez nie przechodzić, bo ostatnio to to za dobrze się nie skończyło. Myślę, że po około pięćdziesiąt centymetrów, żeby uciąć tej muliny. Wiem, że powinnam to niby robić nicią, ale obawiam się, że będą te koraliki za bardzo latać, więc robimy muliną. Nożyczki centymetr. Ostatecznie może to wyjść... Mam ci już chciałam uciąć ten centymetr, ojeju, nie. To by się źle skończyło. Wydaje mi się, że przez to, że będzie tutaj aż tyle rzędów, może się okazać, że to nie będzie bransoletka, tylko coś szerszego. Ciach! I teraz robimy masę, konkretnie szesnaście takich pasków. Więc wrócę z paseczkami osnowy. Wow, dobra, okej. Um, to jest szesnaście tych wszystkich sznurków, więc teraz postaram się po prostu wyprostować. Oj, oj! Ale to jest dziwne. No dobra, czas to przypiąć. Postaram się to odplątać w miarę. Więc teraz możemy nawlec zupełnie nową nitkę, w sensie to jest ten sam kolor, ale nie jest to część osnowy. Więc nawolokliśmy to. I teraz tak. <laughs> Nie za bardzo wiem, jak to zrobić, ale zaczynamy od tych wszystkich, prawda? Więc muszę wziąć na tą igłę czternaście takich koralików, co może być żmudną robotą, <laughs> ale no dobra, czternaście. Kiedy mam te czternaście, muszę umieścić je pomiędzy tymi wszystkimi sznurkami osnowy, więc zaczynamy. <laughs> Wow, manualna robota, nie no. To jest jeden z moich gorszych pomysłów, ale okej. Wszystkie te koraliki umieszczymy, umieścimy pod spodem, tak żeby przepla... Ała! Tak żeby przeplatały się z osnową. O nie, o nie, o nie. Dobra, zły pomysł. Jeszcze, jeszcze raz może? Jestem prawie pewna, że gdyby te sznurki osnowy byłyby cieńsze, byłoby okej. I przeplatać powinnam muliną. Tymczasem zrobiłam wszystko odwrotnie, jak zwykle, więc albo teraz um, powtarzamy proces tego wszystkiego, albo, albo jedziemy z tym dalej, więc, więc chyba pojedziemy dalej. No dobra, może lepiej to będzie, jak nie przejdzie przez oczko. O nie, to był cały plan, żeby to przeszło przez to oczko. Dobra, zmiana igły.
Dobra, em, nieważne. Chodzi o to, żeby to, co było pod spodem, zostało zaszyte, więc tak jakby teraz robimy taką kanapkę. Więc żyłka, która jest teraz na dole, musi być na górze, prawda? Więc przechodzimy przez ten koralik tutaj i mam nadzieję, że to przejdzie, bo jeżeli nie, to będzie spory problem z dokończeniem całego tego projektu, który zachciało mi się robić nagle, spontanicznie. O, przeszło. No dobra, więc, więc ja się postaram to zrobić. I jeżeli nabiorę wprawy, fajnie, jeżeli nie, no to, no to spodziewajmy się tego. W sumie to zamiast tej żyłki tutaj można by użyć zwykłej nitki. Tak będzie chyba lepiej. Więc spróbujemy jeszcze raz. Okej, i teraz, <laughs> teraz spróbujmy to zaszyć odpowiednio. Powoli, po jednym koraliku, bo inaczej nie wyjdzie. Tak, żeby przechodzić nad tymi osnowami i żeby każda jakby osnowa była pomiędzy koralikami. Więc koralik, osnowa i nad osnową. I to jest taki klucz, żeby się to udało nam jakoś. O, właśnie mi wyszedł jeden punkt osnowy z klipsa. Niedobrze. Jak to w ogóle wygląda? Czy to się będzie trzymać? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że będzie ok, więc, więc zobaczymy później. Okej, robimy piąty rząd i jak widać wygląda, zaczyna to jakoś wyglądać. Problem jest taki, że bardzo, bardzo się rusza. Plus jest taki, że mogę w większości przypadków już za jednym pociągnięciem przepleść igłę przez to wszystko. Ojoj. Plus jest taki, że w większości przypadków mogę już tą igłą przepleść za jednym razem cały ten rząd, więc po prostu muszę dbać o to, żeby moja osnowa była pod spodem, <laughs> więc ją po prostu naciągam. Jakoś to idzie, powoli, ale i tak szybciej niż byłoby muliną, więc chyba nie narzekam. Więc zobaczymy, jak wyjdzie ten wzór. <laughs> Mam za krótką igłę, ale jak widać, um, ledwo przechodzi. Ale da się za jednym razem, jak widać, więc, więc jest git. Chyba, mam nadzieję. Teraz to po prostu dopchnę do góry. Jakby, nie powiem, wygląda to obiecująco. Po prostu um, jeszcze nie wiem, czy będzie w ogóle cokolwiek widać. Na kamerze wygląda to lepiej, bo jest dalej. No ale dobra, wybierzmy, wybierzmy następne te koraliki. Jakby ja je dosłownie nabieram igłą <laughs> i patrzę na ten wzór. Po prostu który kolor mam zabrać teraz, <laughs> więc jest to dość żmudne i nie wszystkie jednak koraliki przechodzą, jakby jeden ten zielony mi nie przeszedł. To jest bardzo, bardzo smutne, no ale cóż, to powinno być do przewidzenia, jeżeli chodzi o te koraliki, więc mam mój kolejny rząd nawleczony. Teraz tak naprawdę idę pod tym, nad tym, I dopiero robię nowy rząd, gdzie idę pod wszystkimi niciami osnowy. Grunt, żeby to się nie poplątało, no nie? <laughs> Chcę przejść. Super, czyli ten nie chce przejść koralik, więc trzeba te wszystkie ściągnąć, co jest niemiłe. Ten odłożę na bok, żeby nie wziąć go przypadkiem po raz drugi. Zobaczymy, czy ten przejdzie. Przeszedł. Jest git. O nie! Ten też nie chce przejść. Nagle to się wszystko dzieje, no nie? Ten też nie. To jest aż podejrzane, że wszystko szło dobrze aż do tego momentu. No dobra. Wrócę, jak zrobię nieco więcej. Wow! No cóż, jest nieco później. Dzień drugi roboty, więc myślę, że zrobię jeszcze ze trzy czy cztery rzędy, już nawet nie pamiętam, ile zostało. Zakończymy to, ponieważ jak widać jest to dość um, spore. I myślę, że przyszyjemy to do jakiegoś kawałka materiału i zrobimy z tego naszywkę. Więc wrócę, jak będziemy szyć. Mmm, materiał. Okej, więc teraz hmm, zastanawiam się, jak do końca mam to przyszyć, ale do dobra. Zacznijmy może od odklejenia tej taśmy, ponieważ tutaj nie ma za wiele tych nici, a nie chcę, żeby one uciekły, ponieważ jeżeli osnowa ucieknie, no to to wszystko się posypie. <laughs> To jest dziwne. Okej, więc zaczynamy powiedzmy stąd dotąd, w, w miarę prostej linii i spróbuję po prostu wbić wszystkie te piętnaście chyba? Zgubiłam igłę. Więc postaram się wbić te piętnaście nici osnowy do materiału i miejmy nadzieję, że będzie ok. A potem zrobię to samo z drugiej strony i zszyjemy to, więc widzimy się, jak chyba uda mi się to zrobić. Problem w tym jest to dość elastyczne, ponieważ jest to ten elastyczny sznurek do tych bransoletek, więc zobaczymy, jak będzie. Okej, udało się przyszyć te dwa boki, w sensie po prostu przepleść wszystkie te przezroczyste żyłki i postanowiłam przyszyć jeszcze boki, które nie były w ogóle sekurowane. Te szersze krawędzie są przyszyte i teraz muszę się zająć tym, ach, tym pajączkiem, który powstał tutaj, więc postaram się to wszyć w to. Także tak. Więc mam sukces, tak jakby, ponieważ na tej całej stercie materiału pojawiła się jedna naszywka, przyszywka w postaci jagódki. Jej! Nie wspomniałam wcześniej, jakiego wzoru używałam, więc tutaj wrzucam zdjęcie, jak wyglądał wzór i tutaj jest porównanie, co z tego wzoru wyszło. Także mam nadzieję, że taki filmik z koralikami wam się podobał, bo to ciekawe doświadczenie miała wyjść z tego bransoletka, no jak widać na to jest za szerokie, ale takie alpha patterns mogą pomóc, prawda? W robieniu czegoś takiego. Nie chciałam tego wycinać z tego materiału, ponieważ raz, wtedy się zgubi, dwa, nie mam bladego pojęcia, co potem z tym zrobić. Więc myślę, żeby ten cały kawał materiału, a przecież tego materiału jest dość sporo, żeby go po prostu zrobić jako takie miejsce na naszywki czy coś. Nie mam pojęcia. Tak czy inaczej mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli macie sugestie dotyczące takich koralików, co z nimi zrobić, to dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa pa!